Still think about that empty field, just you and me and time to kill. First kiss I didn't know would come. You laughing at my stupid jokes, both of us wishing we were old right then, 'cause we knew it was love. And everybody says take it slow, but I think it's true when you know, you know. Yeah, we could be dancing all night, waking up for the
Cześć, ja jestem Arek,
A ja jestem Iwona i serdecznie Was witamy na kanale VanTrip.
na którym z Fiata Ducato L cztery H trzy zbudowaliśmy kampera i właśnie jesteśmy w naszej pierwszej testowej podróży. Tak jak obiecaliśmy Wam w poprzednim odcinku, pod koniec poprzedniego odcinka, pokażemy Wam teraz wszystko to, co udało nam się w dniu wczorajszym zrobić.
Zrobić.
Jak udało nam się przygotować ten samochód do tego, żebyśmy mogli w nim pomieszkać na początek kilka dni, tydzień. Więc zapraszamy do oglądania.
Do oglądania.
Zatrzymaliśmy się na takim fajnym parkingu w Rusinowie. Lasek, ptaszki, świetnie, więc chyba dzisiaj spędzimy tutaj noc. Ale do rzeczy. To, co nam się udało wczoraj ogarnąć. Pierwsza rzecz, mamy podocinane poduchy na naszą sofę. Poduchy już są docelowo zrobione. Jedyna rzecz, którą musimy jeszcze zrobić, to mocowanie, gdyż podczas jazdy nam się to przewraca i no generalnie się przewraca. Stolik mamy docięty w naszej przestrzeni roboczej. Spokojnie w dwójkę się przy nim mieścimy, także bez problemu możemy, będziemy mogli sobie i spożywać posiłki, i pracować tutaj.
Blat, blat jeszcze nie jest yy, zalakierowany, zabejcowany.
Dodatkowo nasza wyspa kuchenna. No nie zdążyliśmy niestety zalakierować. Ścięłem ten blat wczoraj o dwudziestej drugiej, więc no niestety czasu zabrakło. Może na tym wyjeździe go znajdziemy, chociaż po dzisiejszym dniu szczerze w to wątpię. Eee, nasza wyspa kuchenna, szafka kuchenna. Z jednej strony jest już yy, wykończona, pomalowana. Blat cały jest wstępnie tylko mm, pokryty taką lakierobejcą, żeby nadać kolor. A to denko zaślepiające, zaślepiające zlew pokryliśmy już kilkukrotną warstwą lakieru, także to już jest, to już jest, to już jest fajnie zabezpieczone.
Cztery razy malowałam.
Iwona wczoraj się z tym męczyła.
Przykryte, przykrywa tam ta deseczka zlew, więc mamy powiększoną naszą przestrzeń yy, kuchenną. To, co nam się udało jeszcze wczoraj zrobić, to szuflady. Mniej więcej taki będzie dokładnie podział, jak tutaj widzicie. Mm, czyli po lewej stronie trzy szuflady. No niestety na fronty już nam nie wystarczyło czasu, ale dwie szuflady są e, głębokie i jedna płyciutka z przeznaczeniem na kuchenkę. Mówiłem już to wcześniej, że nie zdecydowaliśmy się na zakładanie butli gazowej, tylko będziemy mieli kuchenkę na kartusze. No i po dzisiejszym dniu obydwoje zgodnie stwierdzamy, że nam się to sprawdza. Tutaj będzie panel taki sterujący. Czoło będzie wyrównane z czołem tej szuflady. Na razie ta deseczka jest tylko roboczo przykręcona. Ona będzie troszeczkę płytsza. Jeszcze to, co tutaj się znajdzie oprócz włącznika do pompy i wskaźnika poziomu wody, to nasz wskaźnik od regulator od Webasta. Taki mamy, mam plan, żeby go tutaj umieścić i myślę, że tak właśnie będzie. W poprzednim filmie wspominałem, że pod zlewem zamontowaliśmy filtr do wody. Na razie wodę szarą spuszczamy do trzydziestolitrowego baniaka. W bagażniku mamy jeszcze jeden taki baniak, więc yy, spokojnie nam to na razie powinno wystarczyć. Generalnie ta cała szafka będzie przeznaczona na kosz na śmieci i jakieś takie gospodarcze rzeczy. To, co jeszcze Iwona wczoraj polakierowała, nie, zabejsowane chyba tylko, tak? Czoła szuflad.
I dwa razy zalakierowane.
A, już zalakierowane. Zalakierowane i zamontowane uchwyciki, o których wam, o którym wam mówiłem. Ile się namęczyłem z montowaniem ich, to tylko ja wiem. Zobaczcie. Po pierwsze, wystają mi, są za przystosowane do płyty grubszej. Z tego, co tutaj widzę, ja mam dwunastkę, jeszcze spokojnie z pięć milimetrów, yy, czyli to jest na płytę osiemnastkę. No niestety tutaj nam troszeczkę odstają. Nie miałem wczoraj czasu, żeby tutaj robić jakieś dystanse, więc na razie to jest tak, jak jest. Mm, szafki górne. Górne szafki mamy generalnie wykończone. Są wstępnie pomalowane, to znaczy wstępnie, nie wstępnie, tylko jednokrotnie. Jeszcze zostało nam, pozostało nam je przeszlifować i jeszcze raz pomalować. I wtedy powinno być już ok. U góry jest zamontowana jedna na razie taka docelowa listwa z oświetleniem. To jest oświetlenie LEDowe. Tak jak mówiłem, na całej długości.
Łóżko. Na łóżku jest materac i się zamknęło. Na łóżku jest materac szesnastocentymetrowy, bardzo wygodny, więc jesteśmy zadowoleni z zakupu. No niestety nasza łazienka jeszcze nie jest wykończona. W tym miejscu, w tym miejscu jeszcze dużo, dużo, dużo pracy nas czeka. Tutaj będzie miejsce na toaletę. Do toalety jeszcze nie podchodziliśmy. Później będziemy musieli ją pouzupełniać płynami, wodą. Szczerze powiem, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić i tak odkładam to, odkładam, odkładam, ale w końcu trzeba będzie się, się za to zabrać. Może jeszcze dzisiaj to ogarniemy.
Testowa podróż jest jak najbardziej wskazana, ponieważ ja już trzeci raz przekładam rzeczy i próbuję znaleźć dla nich odpowiednie miejsce. Yy, więc to jest czas, żeby się dobrze zorganizować. Ja mam taką uwagę, że chwila czasu na pewno minie, zanim wszystko yy, znajdzie swoje miejsce. Taka uwaga.
I jeszcze kilka mm, takich e, rzeczy, które powinniśmy, znaczy nie tyle zmienić, których jeszcze nie zamontowaliśmy i w sumie fajnie, że tego nie zrobiliśmy. Nie mamy jeszcze gotowej tej szafy tutaj. Nie mamy gotowej tej szafy. E, I zdecydowaliśmy się, że pomniejszymy szerokość tej szafy od tej strony, po to, żeby od strony łóżka było kilka schowków. Wczoraj jak przyjechaliśmy na pierwszą noc, to tak, gdzie położyć kluczyki, gdzie położyć telefon, gdzie położyć pilota od światła, gdzie położyć Iwonę okulary i kupa takich innych rzeczy organizacyjnych.
Gdzie położyć moje okulary?
Poza tym musimy, musimy coś wymyślić. Jeśli macie jakieś pomysły, to możecie zostawić je w komentarzach, gdzie, mm, jak zorganizować sobie miejsce na brudne pranie, brudne rzeczy do prania. Też nie za bardzo mamy na to pomysł. Na razie mamy torbę, którą trzymamy w szafce, która jest tutaj na dole. No i w sumie ta szafka nie jest takim głupim pomysłem, żeby to tam było. Ale może macie jakieś lepsze pomysły. Może w bagażniku. Nie wiem, nie wiem, <laughs> nie wiem, nie zastanawiam się jeszcze. Myślę cały czas nad tym.
Brakuje nam jeszcze, brakuje nam jeszcze takiego miejsca, na przykład jak się e, rozbieramy, czy do spania, czy wchodzimy z zewnątrz, że nie ma gdzie tak odrzucić, odłożyć rzeczy, nie?
Jeszcze rzeczy.
Żeby odwiesić albo położyć. Na to jeszcze trzeba znaleźć miejsce. Hmm, co jeszcze?
No to są takie, takie dwie główne rzeczy, trzy w zasadzie. Gdzie chować pranie, yy, miejsce ze schowkami przy łóżku, znaczy ze schowkami, nie tyle schowki, co jakieś półeczki, żeby można było kilka rzeczy tam odłożyć. Telefony, okulary, jakieś inne rzeczy.
Właśnie dajcie znać, czy Macie jakiś wieszak, czy wasze rzeczy wiszą, czy tylko są poukładane w szafce? Czy można żyć bez wiszącej? Znaczy w sensie bez, nie wiem, haczyka, na który można powiesić rzeczy. Mi to, mi na, na, na tą chwilę trochę tego brakuje, ale może to jest kwestia przyzwyczajenia.
No mog-, być może. No mi w, na pewno mamy w planie takie miejsce do odwieszania rzeczy na haczykach w łazience. Gdyż ona przez większość dnia jest i tak niewykorzystywana, czyli szkoda marnować tej przestrzeni. I fajnie jest tam zrobić sobie jakieś właśnie miejsce do odwieszenia czy kurtek, mokrych rzeczy to jak najbardziej, ale kurtki, bluzy, takie rzeczy. No bo tam praktycznie wchodzimy tylko jak potrzebujemy albo jak idziemy się wykąpać. I to jest to. Następna jedna rzecz. Nasze szafki kuchenne. Na razie wymyśliliśmy sobie, że one się będą otwierały na boki. Tu oczywiście będzie jeszcze, tu oczywiście będzie jeszcze półka, gdyż one są wysokie, więc szkoda marnować tej przestrzeni. Ta część tam w narożniku jest jeszcze niewykończona, przez to, że profil mi tu odstaje, więc to muszę zrobić. Ale szafka otwiera się w ten sposób, no i w sumie to nie jest problemem. Z tym, że już kilka razy ja głową walnąłem w tą szafkę i Iwona tak samo. Zapomina się po prostu o tym, tak? Otworzy się szafkę, chce się człowiek obrócić i uderza głową.
No jest niewidoczna, tak jakby,
Więc mamy pomysł, żeby te szafki zrobić nie otwierane na boki, tylko otwieranie do góry. Dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle.
może nie bez kozery wszystkie otwierane są do góry.
Być może. Być może to jest powód, że to jest wąskie przejście i mm, no i ciężko jest z <laughs> tymi otwartymi drzwiczkami. Głowa czasami boli. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwsze spostrzeżenia. No mniej więcej pokazaliśmy Wam chyba wszystko. Chyba nie zapomnieliśmy o żadnej rzeczy, którą, którą tutaj udało nam się wczoraj zrobić. Na pewno jeszcze w ciągu kolejnych dni urodzi nam się kilka innych pomysłów, co by można było tutaj zmodyfikować i zmienić. Jedna rzecz, jednej rzeczy Wam nie pokazałem. Jestem bardzo mocno niezadowolony z tego, co tutaj zrobiłem. To było na szybko robione. Na dole mamy podwójne gniazdko, a u góry, u góry mamy panel z naszymi gniazdkami U S B. No jest mi wstyd za to.
To
Ja ci to pomaluję i nie będzie widać.
muszę... Nie, muszę coś tu wymyślić, jak to zrobić, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Tutaj pod tym, pod tym gniazdkiem podwójnym będzie jeszcze zamontowany taki mały parapecik, który będzie szedł przez całe okno i wychodził jeszcze pod to gniazdko, żeby też tutaj można było odłożyć kilka różnych drobnych rzeczy. No bo te takie, mm, tak jak mówiliśmy, no bardzo brakuje takich miejsc do odkładania różnych rzeczy, tak żeby one się nie walały po całym wanie. Więc y, tych półek, półeczek moim zdaniem nigdy za mało i potrzeba tego zrobić jak najwięcej.
Potrzeba. Mhm. A ja mam, a ja mam pytanie do Was, a właściwie do babeczek uprawiających van life. Podpowiedzcie mi proszę, najlepiej w komentarzu, co Wam się sprawdza w podróży, jakie jest Wasze vanowe must have. Vanowe must have.
Zaczyna się pomału robić ciemno, to znaczy nie tyle ciemno, co słońce zachodzi już za drzewa i my jesteśmy prawie że w cieniu.
Idziemy na
Niedługo będziemy szli na zachód słońca. Oczywiście pokażemy Wam, jak to pięknie wygląda. Eee, ale szybciutko jeszcze chciałem z drona pokazać Wam parę ujęć, jak wygląda ten parking i gdzie spędzimy tą naszą drugą noc.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. The future is now. I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be Someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day will come back around. The future is now. The future is now. I'm not backing down, 'cause the future, the future is now. Not backing down, 'cause the future is now.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Wczoraj e, zachód był piękny, chociaż nie tak spektakularny, ale było strasznie zimno, pookrywani całymi kosami. Dalej jesteśmy w Rusinowie, robimy sobie kawkę i uciekamy. Plan jest taki, żeby dojechać dzisiaj do Kluki, tam gdzie jest punkt widokowy na Wydmy. Myślę, że nam się to uda. Lecimy, mamy osiemdziesiąt parę kilometrów, więc yy, przejedziemy to sobie w jakieś dwie godzinki i zobaczymy się już na miejscu. Także my pijemy kawę, ruszamy i do zobaczenia za chwileczkę.
Dobrego. Gdzieś mam małe.
To półtorej takiej. Jeszcze zanim wyjedziemy, ostatnie spojrzenie na parking, na którym spaliśmy. Całą noc było pusto, praktycznie stały cztery kampery oprócz nas. Tutaj jeszcze jeden van dzisiaj dojechał. A teraz y, jest około godziny jedenastej, dwunastej. Nie wiem, szczęśliwi zegarka nie noszą. No, zbiera się parę samochodów, ale jeszcze jest mnóstwo miejsca, żeby zaparkować. Jestem ciekaw, jak ten parking wygląda w sezonie. Okej, dobra, my się zbieramy i lecimy dalej.
Down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun. Yeah. Lie in the sun. Yeah. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa.
I just wanna lie in the sun. Yeah, lie in the sun.
No jest godzina piętnasta, dotarliśmy tam, gdzie zamierzaliśmy. Jesteśmy w Klukach. Chyba tak to się odmienia. To jest miejscowość Kluki, czyli w Klukach.
Klub,
Stąd mamy fajny widok na wydmy. Nie wiem, czy będziecie teraz coś widzieli. Zobaczcie, jak to wygląda na szerokim kącie z daleka z GoPro. A idziemy sobie teraz w tamtą stronę na wieżę widokową. Ale jak to wszystko wygląda, jak tutaj jest, zobaczycie już w kolejnym odcinku. Ten o-, ten odcinek jest już troszeczkę przydługi.
na który zapraszamy.
Trochę przynudziliśmy o budowie naszego kampera dalej. Ale dziękujemy, jeżeli dotrwaliście do końca za oglądanie. Zapraszamy na kolejny odcinek. Pamiętajcie o...
Subskrypcji, zostawiajcie komentarze nam, dawajcie lajki.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się. Pa!
Pa!